Dzień dobry, mam na imię Czesław, nazywam się Kobułecki, jestem pracownikiem Zespołu Szkół Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Kielcach. Znajduję się w firmie IKAR w Kielcach przy ulicy Krakowskiej 220. W tym zakładzie realizują zajęcia praktyczne uczniowie niepublicznego technikum zawodowego Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Kielcach, kształcący się w zawodzie technik pojazdów samochodowych i niepublicznej branżowej szkoły pierwszego stopnia Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Kielcach, kształcący się w zawodzie mechanik pojazdów samochodowych. W dniu dzisiejszym odwiedzam moich uczniów na stanowiskach pracy i nauki razem z właścicielem zakładu i jednocześnie nauczycielem zawodu, panem Zenonem Urbańskim.
Witam serdecznie w firmie IKAR Kielce, która współpracuje w ramach szkolenia uczni z Zakładem Doskonalenia Zawodowego. Co roku przyjmujemy nowych uczni i szkolimy ich w zakresie mechaniki oraz elektromechaniki samochodowej. Od 10 lat współpracujemy w tej dziedzinie i uważamy, że wyniki są pozytywne.
Mam na imię Martyna, jestem uczennicą klasy trzeciej technik pojazdów samochodowych ZDZ w Kielcach. Dzisiaj zajmę się przyjęciem samochodu do naprawy, wprowadzenie go na warsztat oraz przekazaniem mechanikowi. Dzień dobry. Z Pana samochód został naprawiony. Wymieniliśmy klocki hamulcowe oraz tarcze. Samochód jest do odbioru.
Dziękuję bardzo.
Mam na imię Patryk, uczę się w szkole ZDZ w Kielcach na kierunku technik pojazdów samochodowych. Od dziecka interesowała mnie motoryzacja, samochody. U nas w garażu zawsze jak tata coś naprawiał, zawsze podpatrywałem, jak on to robi i w ten sposób się uczyłem z tego. Wybrałem szkołę ZDZ, bo chcę zostać dobrym technikiem pojazdów samochodowych.
Cześć, jestem Mikołaj Wcisło, uczę się zawodu mechanik pojazdów samochodowych w szkole ZDZ w Kielcach. Odkąd tylko pamiętam, rozbierałem silniki motorowe. Zawsze mi się to podobało i dlatego na 8. urodzinę tata sprawił mi motor motorynka, którego bardzo lubiłem, ale niestety go zepsułem. I dlatego jak miałem 12 lat, dostałem następny motor, którym jeżdżę do dzisiaj. Chciałbym rozszerzyć swoje umiejętności na samochody. I dlatego się zapisałem do szkoły Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Kielcach, żeby się nauczyć zawodu mechanik pojazdów samochodowych.
Jeżeli po obejrzeniu tego krótkiego filmu absolwenci szkoły podstawowej zdecydują o dalszym kształceniu w Zespole Szkół Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Kielcach, to będzie dobry wybór. My zapewnimy bardzo dobre warunki kształcenia i wysoki poziom.